Witam Państwa w Teleexpressie 26 października w programie m.in. o makabrycznym odkryciu w lesie koło Garwolina na Mazowszu. Zaczynamy. Dramatyczny finał poszukiwań 4,5-letniego Leona w miejscowości Rudata Lubska koło Garwolina. Policjanci odnaleźli zakopane ciało chłopca. Para dziewiętnastolatków, matka chłopca i jej partner usłyszeli zarzut zabójstwa. Rosja popełniłaby niewiarygodnie poważny błąd, gdyby użyła taktycznej broni jądrowej, stwierdził prezydent USA Joe Biden. Rosyjskie siły nuklearne przeprowadziły zaplanowane ćwiczenia z potężnego uderzenia atomowego. Strona amerykańska była o nich z wyprzedzeniem poinformowana. Groził śmiercią i chciał wedrzeć się do biura Jarosława Kaczyńskiego. Policja zatrzymała agresywnego mężczyznę, który dopuścił się ataku na siedzibę Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie. Sprawę bada prokuratura. Sejm pracuje nad rekordową waloryzacją rent i emerytur. W przyszłym roku emeryci dostaną nie mniej niż 250 zł podwyżki. W wielu przypadkach wzrost świadczeń będzie jednak wyższy. Poza tym w przyszłym roku seniorzy otrzymają trzynastkę oraz czternastkę. Niemieccy ekolodzy złożyli skargę do Komisji Europejskiej na kopalnię Turów. Chcą zatrzymania wydobycia w polskiej kopalni mimo zawartego na początku roku porozumienia z Czechami. Teraz akcja policji wymierzona w przestępczość kierowców, którzy świadczą usługi przewozu osób na tak zwaną aplikację. W Warszawie zatrzymano 12 takich przewoźników. Wystawiono także mandaty. Policja już zapowiada podobne akcje w innych miastach. A u nas za chwilę warte uwagi Arboretum Wirty na Kociewiu, w którym prezentują się owoce gruszy wierzbolistnej. To nie są obiecanki cacanki, pokażemy je naprawdę, ale wcześniej inne tematy w skrócie. Po 15 latach Carmen powraca na deski Opery Wrocławskiej. Arcydzieło Bizeta podczas swojej prapremiery w XIX wieku spotkało się z chłodem paryskiej publiczności. Jednak z upływem czasu opery trafiła w gusta melomanów. 17-latek ze Szczecina może się poszczycić stworzeniem ekologicznych doniczek z fusów po kawie, za co zdobył nagrodę w krajowym finale konkursu Explorer. Wtorkowy wieczór w Lidze Mistrzów nieudany dla biało-czerwonych. Szansę na awans do fazy pucharowej straciła FC Kopenhaga Kamila Grabary, a także Juventus Wojciecha Szczęsnego i Arkadiusza Milika. Wieczorem los kolegów z kadry może podzielić Robert Lewandowski. Pora na informacje muzyczne. Wieczorem w Krakowie wystąpi 50 Cent. 47-letni artysta jest jedną z największych gwiazd hip-hopu i amerykańskiej popkultury. A teraz już Marek Sierocki opowie o nowym wydawnictwie brytyjskiego zespołu. Lajkonik to niewątpliwie jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Krakowa. Od 35 lat w tę rolę wciela się pan Zbigniew. W końcu uznał, że należy mu się trochę odpoczynku, a i ktoś nowy na pewno chciałby się wykazać. Panów lajkoników lajkujemy zawsze. Kończymy teraz. Jutro Krzysztof Ziemiec, a ja za chwilę zapraszam na Teleexpress Ekstra. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Extra, a na początek u nas cennik ozdób na Dzień Wszystkich Świętych. Za kilka dni Wszystkich Świętych na cmentarzach już spory ruch. Sprawdźmy, jak przebiegają przygotowania. Ile w tym roku zapłacimy za przystrojenie grobów? W tunelu Trasy Łagiewnickiej w Krakowie odbyły się ćwiczenia. Służby ratownicze trenowały uwalnianie poszkodowanych po wypadku autobusu z samochodem osobowym. Biżuteria, listy, dokumenty, zdjęcia. Podczas II wojny światowej w obozach koncentracyjnych Niemcy zabierali więźniom rzeczy osobiste. Organizacja Arolsen Archives zwraca ukradzione przedmioty rodzinom ofiar, a pomagają w tym także polscy licealiści. Po 3 dobach, 4 godzinach, 50 minutach i 45 sekundach łódź regatowa I Love Poland dopłynęła do mety regat Rolex Middle Sea Race. Ustąpiła tylko dwóm zdecydowanie większym jednostkom. W klasie Volvo Ocean była bezkonkurencyjna. W jednej ze szkół średnich w Prudniku działa pracownia, która zapewnia nadzwyczajne warunki do zajęć z przedsiębiorczości. Ma sprzęt, który pozwala przyszłym przedsiębiorcom opanować najnowsze rozwiązania z dziedziny automatyki przemysłowej. Proszę bardzo. Zanim oddadzą się Państwo medytacji, to mamy jeszcze bardzo ciekawy temat, bo wystąpi pięściarz, który śpiewa prawie tak dobrze, jak się bije. Ale wcześniej jeszcze skrót innych tematów. Ścieżka turystyczna z audiodeskrypcją powstała w Mucznem. Na trasie zamontowano urządzenia, które pomogą osobom niewidomym w zwiedzaniu Bieszczad. Jest jedynym na świecie oceanarium poświęconym zwierzętom Afryki i niezmiennie pozostaje jedną z największych atrakcji turystycznych w kraju. Afrykanarium wrocławskiego Zoo ma 8 lat. Jesienno-zimowe smaki także na naszej mapie. Proszę bardzo, na początek orzech. Wśród kolekcjonerów literatury jest swego rodzaju białym krukiem. Kolumbijczyk Jorge Ivan Salazar jest bowiem zafascynowany tylko jednym autorem i tylko jedną jego książką. Ale za to jaką? W swojej biblioteczce zgromadził prawie 400 wydań słynnej powieści Gabriela Garcii Marqueza 100 lat samotności. A niszczeniem rywali zajmuje się mistrz świata wagi ciężkiej organizacji WBC Tyson Fury. Niepokonany Brytyjczyk oprócz smykałki do boksu może pochwalić się też innymi talentami. Nie stroni na przykład od mikrofonu, z którym radzi sobie niewiele gorzej niż w rękawicach. W Teleexpressie Ekstra pora na informacje muzyczne. 35 lat temu na pierwsze miejsce brytyjskiej listy bestsellerów wszedł album Nothing Like the Sun Stinga. Krążek ugruntował pozycję brytyjskiego muzyka jako jednej z największych gwiazd światowego biznesu, o czym opowie Marek Sierocki. Sting na do widzenia i to jeszcze z takim przebojem oznacza tylko dobre popołudnie i tego Państwu życzę. Jutro tutaj Krzysztof Ziemiec, a teraz Marta Piasecka i Serwis Info. Do widzenia.